No i tak to jest, szanowny panie. Koniec.
No, i to jeszcze raz.
To jest Komisja Kultury.
Jutro pan w Komisji Kultury będzie?
Komisja Kultury od pół do dziewiątej.
To jutro pan jest w tej składzie.
Yy, Domu Kultury to jest chyba jutro.
I tu jest, to jest Kronika Bocheńska. To pan też jest tam w jakiejś tym, czy w tej gazecie?
Który?
Współredaktorem jakimś tam?
Nie, nigdzie nie jestem współredaktorem. Ja nie mam głowy. Dawniej, dawniej temu pisałem artykuły, ale teraz, teraz nic nie piszę.
A teraz już pan...
To już nie ten etap, nie to. Nie chce mi się już zresztą.
Hmm. To pan tylko poogląda.
Chce mi się... A co ta pani na kogo czeka?
A na zebranie.
Aha, wspólnoty chyba.
Tu jest zebranie wspólnoty jednej, potem będzie drugiej i ta pani przyszła i wcześniej.
Wspólnoty. To już od dłuższego czasu są te wspólnoty.
Wspólnoty tu mają zebranie.
Kolorowy wir.
No. To mówię, jak pan... To jak to się tam odbywały te... te wspól... To trzeba było ile? Dwie godziny wcześniej już tam do kopalni były zjazdy.
E, tak, tak. Na piętnaście, yy, między pierwszą a drugą był wjazd
Już dla tych gości.
zaproszonych, a
Najpierw przy wejściu jeszcze sprawdzali obecność, a potem na dole jeszcze.
tak, tylko przy wejściu wszystko było. Później już nic.
Na dole jeszcze tam też sprawdzanie tak, takimi czujnikami nie sprawdzali?
Nie, nas, nas już nie sprawdzali. Tu to wszystko u góry było sprawdzane chyba.
A.
Nie wiem już. Ja to jak już, no nie, tu u góry sprawdzali, no bo jak już ktoś by wjechał z czymś tam, to by po, po drodze gdzieś coś wrzucił.
Czy to już przy wejściu tutaj do,
To najbardziej, najbardziej było bezpieczne tu przy wejściu, tak, przy windzie, przy windzie.
przy wejściu do, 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 do szybu.
To co są za takie słowo drugiego wieku?
Hmm.
Niezłomni w sławie. A to to tata ta, panu zmarł, czy, czy to jakiś wujek?
To brat, brat mój.
Brat taty.
Brat mój.
Proszę?
Mój brat.
Tak?
No.
No to tak mi się jakoś pokojarzyło tam w tym.
No.
Aha, bo tam pisał pan o ojcu i tak mi się to skojarzyło.
Nie, to mój syn jego pisał.
Czy, czy syn właśnie. I tak mi się to pokojarzyło.
No.
Aha.
I tak było to.
No to takie. To cała rodzina tam jest? Główne, główne, główne miejsce?
No, no, no tam było tak. I wszystko się po świecie rozjeżdżało. No.
Mhm. I tam z okazji ważniejszych, takim jak jest w Polsce, wtedy wszyscy się zjeżdżają, tak jak to zwykle bywa.
No. No.
To już tak na imieniny, na to się, na święta się już nie zjeżdżają tak wszyscy jak właśnie na, na pogrzeb, bo wtedy już nikt nikogo nie zaprasza, nikt na nikogo nie czeka.
No.
Kto może, to jedzie.
Kto może, kto chce być jeszcze w tej ostatniej drodze, nawet przy trudach, przy odległościach. Mariuszek, a tamtej Rzezawie to faktycznie ten Palej robi furorę. Gmina była też tak zaniedbana i cokolwiek tam robi, to jest wszystko dobrze robione.
Tej, że za...
Rekordowy budżet na, na inwestycje.